Cześć, z tej strony Tobiasz i witam was w kolejnym odcinku z serii Let's Play Colin McRae dwa tysiące pięć. Dawno nie grałem, ale tak, yy, nagrywałem już ten odcinek z dwa razy. Za pierwszym razem w ogóle dźwięku nie nagrało, za drugim razem przez przypadek go usunąłem. Więc musimy przejść niestety go jeszcze raz, ale mi to nie przeszkadza. Ale po prostu mam to, mam odblokowane wszystko, co można odblokować tutaj. I jedziemy naszym eskortem. Stwierdziłem, że nie będę robił przyspieszonego filmu ani nic. Po prostu zrobimy normalnie ten wyścig tak jak każdy. Nierówny asfalt. Od razu mówię, że to auto będzie strasznie zniszczone, bo tym się zawsze mi fajnie jeździło po bandach. Dobra, to sobie darujemy.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. dwieście.
To suniemy. I tak postanowiłem, że będę od dzisiaj trochę więcej gadał w odcinkach.
Długi sześć lewy, trzymaj wewnętrzną i sześć prawy, nie ciąć, pięćdziesiąt.
I tak pytaliście się mnie ostatnio pod odcinkami niektórymi, czy mógłbym zrobić, żeby mnie było trochę lepiej słychać.
sześć prawy i lewy, trzydzieści. pięć lewy, pięćdziesiąt prosty. Długi cztery lewy zacisk, trzydzieści.
Znaczy, to też powiem wam tak.
Skręt długi cztery prawy otwarty.
To też nie zależy ode mnie, nie, nie, czy mnie będzie głośno słychać, czy nie.
siedemdziesiąt. Długi sześć lewy zacisk do pięć.
To zależy od, inaczej też od mikrofonu, bo to zależy, czy mikrofon jest dobry, czy nie.
siedemdziesiąt. Skręt dwa prawy.
Po drugie, to zależy, gdzie jest ten mikrofon. Ja mam akurat taki w słuchawkach, więc on nie ma takiej super jakości, ale planuję sobie kupić nowy.
sto. I skręt dwa lewy ciąć. I szczyt i sześć prawy.
A trzecia rzecz to mam ten, mam ten mikrofon, który teraz mam go podłączony na tych takich mini jackach, na tym słuchawki mam bodajże na różowym, a na zielonym mam mikrofon.
I długi sześć lewy zacisk do pięć przez hopę. trzydzieści. Szczyt i sześć prawy. Do bardzo długi sześć lewy sto. Długi cztery prawy otwarty.
I wtedy idzie to przez...
trzydzieści. Długi cztery lewy zacisk.
Dobra, nie będę wam tłumaczył, po prostu przez to, że mam na mini jackach podłączone, to mnie słabiej słychać.
Do szczyt i skręt dwa prawy.
Jeżeli miałbym podłączony, jeżeli miałbym mikrofon na U S B, to byłoby mnie lepiej słychać.
Do sześć lewy pięćdziesiąt. Bardzo długi sześć lewy przez szczyt zacisk do trzy.
I nawet to postaram się za niedługo przetestować, bo mam jeszcze stary mikrofon na U S B.
I sześć prawy przez hopę.
Zobaczę, jak będzie działał.
trzydzieści. Skręt dwa prawy.
I wtedy będę wiedział, czy kupić sobie mikrofon na U S B, czy na mini jacki.
I długi pięć lewy zacisk i szczyt i cztery prawy otwarty długi.
Tak, wiem, że ostatnio w odcinkach sam z Need for Speed i w Colinie trochę mało gadam.
Do pięć prawy przez most i sześć lewy. I długi sześć lewy, siedemdziesiąt prostój.
Bo tak nic, nic nie mówię, nic nie mówię, nic nie mówię i nagle coś mówię.
sześć prawy i ostrożnie, duża hopa przez most.
Tak więc postanowiłem, że postaram się jak najwięcej <laughs> mówić.
siedemdziesiąt prostój. Szczyt sześć, pięćdziesiąt. Szczyt i skręt trzy prawy, ciąć.
A choćby takie coś, że o kurde.
I skręt sześć prawy, ciąć. I długi cztery lewy, szuter.
A będę mówił choćby takie rzeczy, że właśnie wjechałem w ścianę.
I skręt sześć prawy i długi sześć lewy, zacisk.
Albo coś takiego.
I długi sześć prawy, siedemdziesiąt.
Ogólnie ta plan-, te plansze są fajne tutaj.
Szczyt sześć, pięćdziesiąt. Długi sześć prawy, między drzewami. Do długi sześć lewy przez metę i stop.
O fuck. Głupi jestem. Dobra, kichać to. Łyknę sobie herbatki. A poczekajcie. Okej, dane. Drobny shooter. Okej. Możemy sunąć. Ta seria, coś czuję, nie będzie krótka.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start. Bardzo długi sześć prawy i uwaga, dwa lewy przez bardzo wąski most.
I tak jak widzicie, w tym aucie, w przeciwieństwie do dwóch poprzednich,
siedemdziesiąt, sześć prawy zacisk, trzy dookoła drzewa.
po lewej na dole, jak widzicie uszkodzenia auta, to widzicie, jest dodatkowa rzecz, czyli takie, takie odwrócone T.
Do sześć prawy, trzydzieści. Szczyt i sześć prawy, pięćdziesiąt. Ostrożnie dziura i hopa przez most, trzydzieści.
Jest to,
sześć lewy przez bramę, długi trzy lewy.
że nie będę wam, ja wam powiem, jak to się nazywa, jak wjedziemy do, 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 do naprawy, jak skończymy wyścig, bo nie chcę teraz źle powiedzieć.
trzydzieści, przez dziury, długi pięć prawy przez dziury. trzydzieści, sześć lewy przez dziury i sześć prawy.
Ale tak, to przekłada, ponieważ, znaczy o tak, bo tamte auta, dwa poprzednie, miały napęd na przednie koła, więc nie potrzebowały tego.
I długi sześć lewy. I długi sześć lewy przez bramę, zacisk przez szczyt, sto prostój. Długi trzy lewy i wąska brama i skręt dwa prawy, asfalt.
A te auto jako pierwsze ma napęd na tylne koła. To jest pierwsze auto takie, z jakim się spotykamy.
trzydzieści, hopa przez most i sześć lewy.
Potem już, potem takie, takie coś mają też auta z napędem na cztery koła.
Do sześć prawy, trzydzieści. sześć prawy przy domu i długi pięć lewy przez wąski most.
I przez to jest więcej do zniszczenia i mniej czasu na inne naprawy.
trzydzieści, długi pięć lewy zacisk do cztery. Do długi pięć prawy zacisk przez szczyt, siedemdziesiąt.
Szczyt sześć, trzydzieści, szczyt sześć, pięćdziesiąt, skręt dwa lewy przed domem.
To się postaram wyhamować.
I sześć prawy, siedemdziesiąt.
O, ależ pięknie.
sześć prawy i szczyt sześć, do ostrożnie prawy i skręt dwa lewy na szuter.
Ależ go miota w tym aucie. Jeżeli to widzicie, to fajnie.
siedemdziesiąt, długi pięć prawy zacisk do trzy przy bramie.
Chodzi mi o miejsce kierowcy.
I długi sześć lewy i dziury. I długi pięć prawy przez szczyt otwarty. Do sześć lewy, trzydzieści, długi sześć prawy przez szczyt.
Ależ on sunie.
I skręt dwa prawy, asfalt.
O, tu.
pięćdziesiąt, długi sześć lewy przez szczyt i skręt dwa lewy przez most. sześć prawy, trzydzieści.
Staram się jak najlepiej hamować,
sześć lewy i szczyt sześć, pięćdziesiąt.
żeby w nic nie wjechać.
sześć lewy przez szczyt i dziura.
I wiem, teraz się troszkę zaciąłem, ale mówi się trudno.
I sześć lewy przez szczyt i skręt dwa prawy przez wąską bramę, szuter.
Nie mam na razie weny twórczej,
trzydzieści. Wąska brama i sześć lewy przez hopę.
bo jest wcześnie rano. Wczoraj za wcześnie nie poszłem spać,
trzydzieści. sześć prawy zacisk do skręt trzy przez wąską bramę, asfalt.
więc trochę taki nie teges jestem, ale
pięćdziesiąt prostój, sześć lewy przez metę, pięćdziesiąt do stopu.
ważniejsze nagrywanie. Wybaczcie. Mam nadzieję, że wam powiem, jak to się nazywa. Jak to się nazywa półosie. Dobrze myślałem. No i przecież dobrze jechałem. Dobra, jeszcze raz pomyślmy. E, tak, tu musimy naprawić. Tu też. Tu dziewięćdziesiąt dwa. Tu. I tu. Dany drobny shooter. Dobra, możemy sunąć. No, ale już jest podchmurno, więc w następnych odcinkach chyba będzie padać.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Mi chodzi, że w następnych rajdach, a nie w odcinkach, że na YouTubie, tylko że w tym odcinku, ale w kolejnych rajdach.
Start. Do długi cztery lewy. Do sześć lewy i długi sześć prawy przez szczyt. pięćdziesiąt. Hopa. I długi pięć lewy zacisk do trzy. Nie ciąć. trzydzieści. sześć prawy i skręt dwa prawy.
Ależ to auto ładnie wygląda, jak jest ten niezepsute.
Do długi sześć lewy. Do długi sześć prawy zacisk i uwaga, cztery Lewy i duża hopa przez most. I sześć lewy i skręt dwa prawy na szuter.
Ale czemu nim tak miota?
Do trzy prawy.
I już mam pół osi rozwalone.
I pięć lewy zacisk, trzydzieści. Długi cztery prawy. trzydzieści lewy i sześć prawy. I cztery prawy. Do długi pięć lewy i trzy lewy zacisk do dwa.
I tak, ogólnie zauważyłem, że ta seria
I cztery prawy i skręt pięć prawy asfalt. trzydzieści, długi sześć prawy zacisk do cztery i duża hopa przez most.
cieszy się dużą popularnością,
I sześć lewy, trzydzieści, cztery lewy.
czego się cieszę. I słyszę, że tam mój pies właśnie się rozkopuje na moim łóżku.
trzydzieści, długi pięć prawy. pięćdziesiąt sześć prawy, trzymaj wewnętrzną i pięć lewy przez szczyt.
Niech leży. Ja nagrywam, to niech leży.
I sześć prawy, pięćdziesiąt, skręt, trzy prawy. I sześć lewy, ciąć, pięćdziesiąt.
Hmm.
Szczyt i cztery prawy.
No to co, jedziemy.
Do skrętu trzy lewy.
Uf, brama.
Skręt dwa lewy.
Ładny domek. Też chcę taki.
pięćdziesiąt, długi sześć lewy i skręt trzy prawy, szuter. I sześć lewy. Do ostrożnie, bardzo długi pięć lewy przez bramę.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
trzydzieści, długi dwa prawy otwarty przez szczyt. trzy lewy, trzydzieści.
Trzeba uważać na siano. Siano jest jak kartony.
sześć lewy przez szczyt i długi trzy prawy zacisk.
Mały cichy zabójca.
I długi pięć lewy, wąsko. I długi sześć prawy i trzymaj prawą przez bramę. I długi cztery lewy. Do sześć prawy i ostrożnie szczyt. I dwa prawy, drzewo na zewnętrznej. Do trzy lewy, otwarty długi i zacisk.
Uuu.
Drzewo po zewnętrznej.
Dobrze, suniesz, dobrze.
I długi trzy prawy. Do szczyt i długi dwa lewy.
Powiem wam, że jak się gra w gry samochodowe i nagrywa z nich odcinki, to strasznie ciężko jest cały czas coś mówić z sensem.
I długi sześć prawy.
Bo jak się na przykład gra w takiego Minecrafta, to cały czas coś się robi z głowy.
Do pięć prawy, wąsko i ostrożnie, trzy lewy przez szczyt. Do trzy prawy.
Albo cały czas coś się dzieje nowego, więc można mówić. A tutaj co powiem? No, że jadę, no i co?
Do ostrożnie, trzy lewy i trzy prawy.
Bo na przykład w jakiejś Call of Duty albo coś, to też można wyrażać swoje emocje, a tutaj...
Do sześć prawy, trzymaj wewnętrzną i cztery lewy.
A w samochodówkach są emocje na zbieraniu porzeczek.
Do długi trzy prawy i trzy lewy zacisk. trzydzieści, szczyt i długi trzy prawy zacisk do dwa przez metę.
U, ale byłoby Blisko.
trzydzieści,
No, teraz w, w miarę ładnie pojechałem. I tak jestem pierwszy. Znowu sobie załyczę. Jakby co, to piję herbatę mrożoną. Cytrynową. Chociaż nie powinienem, bo z pewnego powodu już nie lubię cytryny. A z jakiego? To się powinniście domyśleć.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.
Nie dlatego, że mi nie smakuje, tylko że
Start. trzydzieści cztery lewy, ciąć i skręt dwa prawy.
nie lubię. Ojej, ogólnie.
I sześć lewy i prawy i dwa lewy przy dołu.
Tego, że się nazywa cytryna i w ogóle.
trzydzieści, długi dwa prawy zacisk. Do sześć lewy zacisk, do cztery i trzy prawy.
Ups. Poczaskało się.
I sześć lewy i sześć prawy i długi trzy lewy przez szczyt, ciąć.
Poniszczyło, o tak powiem.
Do sześć lewy ciąć i trzy prawy.
Hmm. Zastanawiam się, czy mam tę grę na najwyższych detalach.
trzydzieści, długi pięć prawy zacisk. I sześć lewy zacisk do pięć, dwieście prostój przez szczyt.
Bo coś tak jakoś... Nie wiem, zaraz sprawdzę, zaraz po odcinku.
Skręt dwa lewy przez wąską bramę, szuter.
Jeżeli to są jakieś niskie detale, to dam sobie najwyższe. Ponieważ ta gra ma taki, tak dużo F P S-ów bez nagrywania.
cztery lewy i długi cztery prawy.
Ograni- ograniczę ją teraz tylko Fraps. Ponieważ oryginalnie ma
siedemdziesiąt. Długi pięć lewy.
tych F P S-ów mm, mm, w tym, w...
siedemdziesiąt. Długi pięć prawy. pięćdziesiąt. Długi pięć lewy przez szczyt odchylony.
Oryginalnie F P S-ów ma w tym, w, w menu głównym ma dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a podczas wyścigu tak waha się od stu dwudziestu do dwieście.
Trzymaj wewnętrzną. siedemdziesiąt. Ostrożnie sześć lewy przez szczyt i skręt dwa prawy. Asfalt.
To zależy.
sto. sześć lewy i sześć prawy przez szczyt.
Staram się nie obić auta, chociaż już jest trochę z nimi tranożone. Nie wiem dlaczego, ale zawsze na tej mapie mi się niszczą koła.
To skręt dwa prawy przez wąską bramę. Szuter. siedemdziesiąt prostój.
Nawet jak mam napęd na przednie koła. Znaczy ha hamulce. Nie napęd.
sześć prawy przez szczyt. trzydzieści. Ostrożnie sześć prawy i trzy lewy wąsko. I długi cztery prawy.
Do sześć lewy przez szczyt, pięćdziesiąt.
O, o, no, o, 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 o. Dobrze wykręciłem.
sześć prawy, siedemdziesiąt. Pomarańczowe ogrodzenie, skręt sześć lewy i prawy przez mur. I sześć prawy przez szczyt i dwa lewy.
Wiedziałem, że zahaczę. Zawsze jak, zawsze jak za, za późno się skapnę, to zahaczę. A najczęściej mi to wychodziło.
I sześć lewy i dwa prawy, nie ciąć. trzydzieści, dwa lewy. Do sześć prawy, trzydzieści, skręt, ostry nawrót prawy.
No, suniesz, suniesz, suniesz. Szkoda, że, ty, że nie ma tutaj też mapy Polska.
I sześć lewy, pięćdziesiąt, trzy lewy.
Chciałem pojeździć po polskich drogach.
pięć prawy przez szczyt. trzydzieści, długi cztery lewy przez szczyt, zacisk przez szczyt.
Takim światem.
I sześć prawy zacisk do trzy. I sześć lewy i długi pięć prawy, pięćdziesiąt prosty.
Oj. Troszkę go zmitrężyło.
Ostrożnie, sześć prawy przez szczyt i dwa lewy. Do trzy prawy.
Mam nadzieję, że nikt mi nigdzie nie napisze. Ani na Skype'ie, ani nigdzie. Ej, what the fuck.
Do sześć prawy i pięć lewy, pięćdziesiąt. Ostrożnie, długi pięć lewy, nie ciąć, sto prostój, przez metę, do stopu.
Wybaczcie tą chwilę niegadania, ale musiałem sobie ziewnąć. <laughs> Wiem, że to już któryś raz w odcinku, ale mówi się trudno. A właśnie, Fraps podzielił nagrania. Uszkodzenia duże, koła. Tam tak tragicznie nie jest. Bywało gorzej, bywało tak, że dojeżdżałem bez kół. Dany deszcz, wreszcie deszcz. Shooter taki, o, taki. Dobra, taki zostawię. Wyścig.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start.
Okej.
sześć lewy, siedemdziesiąt.
I tak, chociaż wiecie co?
sześć prawy przez szczyt i sześć prawy zacisk.
Mi się wydaje, że mam na maksymalnych detalach, znaczy na najwyższą grafikę ustawioną, bo
Trzymaj wewnętrzną. cztery lewy. trzydzieści. Długi pięć lewy.
widzę dokładnie wszystkie napisy na tym aucie, nawet widzę, że Escort, taki mały napis.
Do sześć prawy i długi sześć prawy zacisk do dwa. Ciąć.
A dlatego możecie nie widzieć w odcinku, ponieważ niestety ja nagrywam w...
Do cztery lewy. I długi sześć prawy. I sześć prawy przez szczyt i trzy lewy.
Znaczy ogólnie tak, ja mam kwadratowy monitor, nie mam prostokątnego, panoramicznego, że tak powiem, ponieważ w tych czasach jak kupowałem go, to jeszcze nie było panoramicznych monitorów.
trzydzieści. Ostrożnie sześć prawy zacisk do pięć wąsko i cztery lewy. I sześć prawy i długi cztery lewy.
Ym, więc, y, to, że wy to widzicie, jakbym miał panoramiczny monitor, to zasługa renderingu, ponieważ ustawiam to specjalnie tak,
Do ostrożnie sześć prawy zacisk do trzy ciąć. Do długi sześć lewy zacisk do cztery. trzydzieści. sześć prawy ciąć.
żeby,
I długi sześć lewy przez szczyt. trzydzieści.
chociaż też dlatego jest w H D, bo jeżeli byłby jakiś inny sposób, żeby to było rozciągnięte, to być może odcinki by nie były w H D, bo by były, nie wiem.
Ostrożnie cztery lewy. trzydzieści. Skręt sześć lewy ciąć. trzydzieści.
Ale ogólnie opcja H D jest, opcję H D włączam po to, żeby filmik był na cały ekran YouTube'owy, albo ani też żeby nie było żadnych pasków u góry, na dole albo po bokach.
Długi sześć lewy zacisk do pięć przez szczyt. Trzymaj wewnętrzną. sześć prawy. I sześć szczyt. I sześć lewy i szczyt i cztery lewy.
Bo też niektórzy youtuberzy mają u góry i na dole paski.
I sześć prawy. I hopa. I sześć lewy. trzydzieści. Dwa prawy.
Takie małe.
I pięć lewy.
O, teraz podzielił nagranie.
I sześć prawy. I trzy prawy.
O, widzieliście to? To więc ja zaraz po odcinku sprawdzę, jak są ustawione wymagania, ponieważ ta, ta gra nie potrzebuje tego za dużo.
I sześć lewy. trzydzieści. Trzy lewy. I sześć lewy. Do sześć prawy. Trzymaj wewnętrzną. I sześć lewy.
Ale ogólnie, jak wiecie, jeżeli słuchaliście informacyjnego filmiku, to wiecie, że będzie, będę miał niedługo nowy komp
pięćdziesiąt. Cztery prawy. Do długi cztery lewy. Trzymaj wewnętrzną.
i wtedy postaram się jakąś dobrą kartę graficzną.
Do sześć prawy i hopa. dwieście pięćdziesiąt prostój.
To może po prostu zrezyg-, powiedzmy tam zrezygnuję sobie z jednego dysku twardego, ponieważ chcę sobie kupić dwaterabajtowe.
Trzymaj prawą i długi pięć lewy przez szczyt.
E, powiedzmy kupię sobie jeden jeszcze, znaczy ten drugi będzie miał pięćset giga zamiast jeden terabajt i dzięki temu będę mógł sobie lepszą kartę graficzną kupić.
Do pięć lewy, cztery prawy. Do cztery lewy.
I wtedy będzie cool.
trzydzieści. Ostrożnie, trzy lewy. Trzymaj lewej. Do sześć prawy przez szczyt i długi sześć prawy.
Oczywiście komputer będę sobie sam dobierał, po-, skorzystam tylko z pomocy informatyka, żeby, y, zmontował mi to.
I sześć lewy. Trzymaj wewnętrzną i długi pięć prawy.
Y, no i będzie dobrze. Mam nadzieję, że ładnie gry będą szły.
Do sześć lewy. Trzymaj wewnętrzną. trzydzieści.
Dla mnie najważniejsze, żeby, żeby po prostu nawet, nawet na tych najniższych detalach chociaż jakieś tam w przyszłości gry chodziły, ale żeby tera-, teraz w tak w przeciągu jeszcze dwóch, trzech lat, żebym każdą grę sobie mógł tu na nim zagrać i żeby mi nie cięło, nie lagowało i mógł mieć dobre ustawienia graficzne.
Długi sześć prawy. Uwaga, belki. Do długi pięć prawy. Do sześć lewy i pięć prawy. I sześć lewy przez metę. Dwa lewy do stopu.
I tak, i, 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 i. No i mam tam zaplanowanych jeszcze kilka serii, jak już kupię kompa. Więc nie będziecie, mie- będziecie mieli co robić w nowym roku szkolnym. Zaś to zostało, dobra, kichać to. Dany deszcz. Mokry shooter. Okej. No to suniemy.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Start.
Ja.
sześć prawy, trzydzieści, pięć lewy. I długi sześć prawy. Do pięć lewy przez hopę, pięćdziesiąt, skręt dwa prawy za znakiem. I sześć prawy, siedemdziesiąt.
O, jak ja tutaj nigdy nie lubię tego zakrętu. Zawsze mnie na nim cofało.
sześć lewy i prawy, pięćdziesiąt.
Bo był tutaj taki błąd, że uznawało to, że jadę w złą stronę.
sześć lewy zacisk do cztery i trzy lewy przez szczyt. Do sześć prawy przez szczyt i lewy i trzy prawy. I dwa lewy. I sześć lewy i dwa prawy.
No, jak na razie jeszcze się nie obiłem.
I sześć lewy i skręt dwa prawy przez szczyt przed znakami. Do sześć prawy przez szczyt, pięćdziesiąt. sześć lewy, ostrożnie, sześć prawy między drzewami, nie ciąć.
O, ale fajny odcinek. Wiem, że na którejś z tych map zawsze prułem.
sto dwadzieścia.
Jak szatan. Oj, ale tutaj to się chyba nie sprawdzi, bo tu są kamyczki.
sześć lewy przez szczyt, nie ciąć, pięćdziesiąt. pięć lewy zacisk do cztery, nie ciąć, kamienie.
Jak sobie w takiego kamyczka łupnę,
siedemdziesiąt prostój, kamienie. trzy prawy, nie ciąć, kamienie.
to nie będzie ciekawie.
Do długi cztery lewy.
O!
Ostrożnie, sześć prawy zacisk do dwa, trzymaj zewnętrznej.
Ło! A, zahaczyłem, widzieliście? Pewnie, że widzieliście.
I długi pięć lewy, trzymaj zewnętrznej.
Oj. Dobra, ale zahaczyłem.
Do sześć prawy, nie ciąć, trzydzieści, dwa prawy, nie ciąć.
O! Ło! O Boże, jak się tym steruje.
I sześć lewy i długi pięć prawy przez szczyt, nie ciąć. Do sześć lewy zacisk do cztery.
Za dużo tutaj tych kamieni.
Do sześć prawy i długi trzy lewy. I sześć prawy i sześć lewy przez szczyt.
O, dobrze, dobrze, dobrze.
trzydzieści.
Jedziemy.
Wąska brama i skręt cztery prawy asfalt. Do bardzo długi sześć prawy przez szczyt zacisk.
To wiem, że teraz mówię tylko jest, jedziemy i takie rzeczy. No ale co mam innego mówić, a co robimy?
I cztery lewy. I sześć lewy i sześć prawy przez szczyt. trzydzieści. sześć lewy przez szczyt i ostrożnie prawy przez szczyt.
I skręt trzy lewy. pięćdziesiąt. Szczyt sześć, pięćdziesiąt prosto.
O, wyrobiłem.
Długi cztery prawy zacisk przez szczyt.
No jak ja nie lubię takich momentów, jak tak jest. Nie dość, że pod kątem, to jeszcze skręcę.
I pięć lewy i sześć prawy, trzydzieści. trzy lewy przez szczyt.
Górka.
I sześć prawy i sześć lewy.
Prawy.
Do sześć lewy i długi pięć prawy.
Nie! No. Nie wyszło tak, jak powinno.
I cztery prawy przez metę. I cztery lewy, trzydzieści do stopu.
Okej, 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 okej. Idziemy dalej. O, koniec. O, nawet szybko minęło. My, myślę, że będą tylko dwa nagrania. No, oczywiście nic nie zyskałem, bo już wszystko mam. To jest zrobione, ale dobra, trudno. Tak więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dacie tą łapkę w górę, komentarz, czy coś tam chcecie. Nawet dodanie do ulubionych. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!